Hello, witajcie ponownie. Pierwsza rzecz, jaką uczynię, to będzie start stopera. A, leci. Druga rzecz, jaką uczynię, to będzie podejście do Montezumy i powiedzenie mu wojna. Łajzo. Wszystkie państwa miasta to moje kolegi. Tak, wiem, przestałeś wysyłać wszystko. Nie interesuje mnie to. No i od razu tak, pyk. Raz. Dostałeś. Dobrze, dobrze. Bomba atomowa. Sorry, Genua. Ja wiem, że ty jesteś niczego winna. Ale chcę uszkodzić tu jednostki trochę. Dookoła sięgnę je, czy nie? I cała zawierucha sięgnie. No właśnie o to mi chodziło. Dobra. Eee, mój bombowiec. Wykorzystam jakiś gorszy, najgorszy. Zobaczę, czy tutaj będzie miała zasięg. Ma zasięg. Mm, szkoda. Ale przeżył. Oż to skurkowany. Przeżył mój bombowiec. Dobra, to wezmę jeszcze drugi bombowiec, skoro przeżył. Bo tymi kolegami to chciałbym bardziej na tych. Patrz, jeszcze stoi. To wezmę mój trzeci super bombowiec i strzelę. Tym moim super bombowcem mógłbym jeszcze zaatakować tych kolegów. O, patrzcie, druga się ujawniła. A dlatego to nie chciała się ujawnić. Grunt, żebym przeżył, nie? O, trochę już go posmyrało więcej. Dobra. To może tak. Pyk. Pyk. I tak, żeby nie dać się zajść specjalnie, to tak zrobimy. <clears throat> Że czołgutkiem tu podjedziemy. I nawet się wycofam czołgutkiem, dobra. Wyślemy tutaj jeszcze tego drugiego czołgutka. Proszę uprzejmie. Piechota zaraz się zrobi. Musimy wyprzedzić Montiego, bo to no naprawdę. O, a to skąd się wzięło? Gdzieś tu sobie stoi z tym, tak? <gasps> Atomówę mi zrzucił, a to skurkowany.
No, no, no. No, no, no. Brawo. Brawo, panie Zielonka. Taki jesteś niedobry. No, zrobiliśmy drogę do Sydonu. Oto ci ludki paskudki. Widziałeś to? Widziała? Jadę pomóc Hongkongowi. O kurka. No, jestem wręcz zaskoczony. Co my tu mamy ciekawego? <clears throat> Plus dwa zasięgu. Chętnie. Plus dwa zasięgu chętnie. Co ja mogę tu zbudować w takim razie? Artylerię będę budował. <clears throat> No, ale mnie tu smyrnął. Brawo. No, nie spodziewałem się, aż se robotnika tu zbuduję. <clears throat> Takich rzeczy to naprawdę... O, trochę daleko, nie? <clears throat> Takich rzeczy, żem się naprawdę nie spodziewał. Okej. Hilfe. Ja, sehr gut. Ty masz ile jeszcze ruchu? dwa na pięć. E, ty masz trochę więcej, ale zużyjesz tutaj dość dużo. Nie, czekaj, nie ma co się śpieszyć. Ale to mnie zrobił, jestem zaskoczony tym. Naprawdę. Niesamowicie. That was unexpected. Idziemy dalej. Ło, rety, ale mnie zrobił w konia. Przerwano budowę drogi. Gdzie, jak, dlaczego? No przecież zbudowałeś już tu drogę. Co ty się wygłupiasz? Możesz nic zrobić? Nie, no możesz, no. Dalej, wycofaj się.
Następna atomówka. O, brawo. Brawo, Monty. No nie próżnowałeś w tym czasie, widzę. Tu przyleciał tymi atomówkami. No mam pewien plan na Hongkong akurat. Zastanawiam się, czy on zdąży zadziałać ten plan. Pokaż na to na sekundę. Przyłącz miasto. Zakup e, sąd. Spodziewałem się czegoś innego akurat. Nie mogę zburzyć, nie mogę wyzwolić. To trochę słabo. Pagodę mógłbym sobie zbudować. To nie, to ja bym chciał, żebyście je przejęli jednak. Tak sobie myślałem, że co innego się stanie. I stało się tak, że co innego. No, przechwyćcie tą jednostkę. Bardzo ładnie. Oh wait. Dobra. Mamy jednostkę ze Stambułu. Lecisz, kolego. Ale mnie on tutaj nabiera, wiecie co? Niesamowite. Baza wojskowa lepiej zbuduje. I co? I teraz to jest Fallout i co? Nie można tego... Ja pierwszy raz mi komputer zrzucił atomówkę. Jestem w lekkim szoku. Aż zrobię schron przeciwbombowy. Dobra, jest tutaj się narysował kolega architekt. siedem tur. Trochę dużo, nie? Dobra. <clears throat> Raz. Dwa. Trzy, cztery. Pięć, sześć. Siedem.
Dobrze, nie macie. Damy bonus do flankowania. Dobra, jednostka bez rozkazów, ty. Podejdź kawałek. Co ty? Możesz jeszcze raz? Nie możesz. No to co tutaj się świecisz? Wait, albo fortify na... Nie. A, dobra, może być fortify. Dobra. Proszę, jaka wojna atomowa tutaj nastąpiła. Niesamowite. Bombowiec. Tu się ujawnił jakiś Żulomenel? Nie ujawnił się. No to dalej. Pyk. Pyk. I nie ma kolejnej jednostki. <clears throat> Właściwie to nie away, tylko ulecz się może. No właściwie away też by tak zadziałał. Ale jakoś tak. Dla zasady. Niesamowite, jak on zaorał to. Weź ten Hongkong, przejmij kolego, bo już zrób mi tą przysługę. To było głupie. Przejmij go, no szybciutko. Ten już ma następny lot. Dobrze. Przejmiesz? Jeszcze nie. Co? Aha, masz też artylerię, dobra. <clears throat> No patrzcie, też mnie oflankował skubany. Się wycofał od razu. Niech go dunder świśnie. Muszę cię czymś zająć, widzę, bo ty tu jesteś niepokorny, kolega. Hongkong może ostrzelać. Ostrzelaj tego. O, nie sięgniesz. Tego ostrzelaj. Co ty tu masz? Pancernik. Pyk. Stanę tu, stanę tu. I proszę. Sąsiadujący sojusznik plus piętnaście, premia za skrzydlenie plus dziesięć. Od razu więcej tej premii. Mam szansę go przejąć jakąś. A nie, bo to nie jest... Aj. Przecież to nie jest... No, statek z tym bonusem, bo to był zdobyczny. To było głupie.
Nie macie. Dobra, czołg, podleczymy. Jest i kolejna artyleria. Bardzo się cieszę. Mój samolocik kolejny dostał bonus. Dobrze, dostaniesz jeden dodatkowy atak na turę i się na razie podlecz. Produkcja. Mm, co bym chciał tutaj? Co ja bym tutaj chciał? Czołg tym razem bym chciał. Elektrownia to na razie nie. Może działo przeciwpancerne, jakby coś tam chciało gdzieś mnie zaatakować. Szansa na przejęcie, nie? Ale nie sięgnę. Hmm. No to czekaj lepiej. Jednostka bez rozkazów. Oczyść odpad radioaktywny. No to czyść, koleżko. Co to nagle mi zniknęła mapa? Co? To do mnie nie należy? Co się stało? Wait. Eee, teraz zrobimy cię. O, wait. O, caps locka włączyłem. Sorry. Eee, o, wait. Raz, dwa, trzy. No, bym musiał jeszcze jedno się dygnąć do przodu. Ale to za chwilę. Spokojnie. Po kolei. Jednostka bez rozkazów. Ty tutaj jesteś. Chodź tu pomóż usuwać odpady. Ja nie mogę. Niesamowite. That was amazing, one. Ale po prostu ciała daje na tym poziomie. Se tak obok ćwiczę. <gasps> Nie. Nie. To było zło. To było wielkie, paskudne zło. Co za Montezuma jeden. Mój Paryż. Tam czołg jeden to tam. Mój Paryż oberwał od niuka. Jestem zły.
Przejmiecie ten Hongkong czy nie, bo już mnie denerwujecie. Eee, smutno mi. Co za... No... I wszystkie samoloty won! No tego żem się nie spodziewał. To ładnie, żeś mnie tu wykolegował. To było nieładne. Oj, Montezuma. To było bardzo nieładne. To było aż tak nieładne, że jestem w szoku. Wstecz, co ty robisz? Jak ty mogłeś mi takie rzeczy uczynić? Ja tutaj też miałem skitraną atomówkę i co? A ty co tu robisz? Dysk znowu się skończył, ale nie straciliście za dużo. Właściwie nic nie straciliście. Naprawdę, no zawiodłem się. Ojejku, jak ja żem się zawiódł, to jest niesamowite. Taką wtopę. Ojejku, i to jaką. Nieładnie, oj, jak nieładnie. Oj, Montezuma. Pogniewałem się na ciebie teraz. Taki jesteś, szybki Bill. Następna atomówka. No nie wytrzymam, ale tobie odbiło już kompletnie. Mm. No jestem wręcz rozczarowany. I to wszystko z tej Genui zakichanej. A jejku, jejku. Nie macie. Je, no mój Paryż biedny. To jest po prostu wojna totalna już teraz.
Dobrze, że mam tutaj te dwa same. No i tak zniszczyć ten czołg, co? O. Pewnie, że tak. Ile ty tam możesz mieć tych atomówek? No pewnie, że zniszczysz czołg. Wiedziałem, że to zrobisz. Ale... <laughs> Tam, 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 to tam, tam, to tam. Smutno mi, Paryżu. Byłeś wytwórcą żołnierzy dzielnych, wojowniczych. A teraz jesteś niczym. Jesteś pustynią wśród państwa Sulejmana. Dziesięć obywateli. A, matko droga. Whatever. Sru, sru. Dawaj, wchodzisz tutaj zaraz do tego miasta. Strzelaj. Nie, wchodzisz ty. Ty wchodzisz. Wyzwól. Kurde. Tak ma być. Dobra, o co tu chodzi? Gdzie ten mój statek tu? Gdzie on tu pojechał? Pojechał, popłynął. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra. Okręty flangowe, walka wręcz, widzenie, przechwytywanie. Przechwytywanie. Tak? Tak, dalej, przechwytujemy. A, się ty nie przejął. <clears throat> Za chwilę będziemy mieli tutaj. Matko droga, dawaj. Buduj tu lepiej, bo mnie rozwalą zaraz. Dobrze jest. Otoczymy dziada. Łupniemy tym. Łupniemy tym, nie ma czołgu. Wystawimy czołg tu, tobą przejdziemy tu i posuwamy się do przodu. Chociaż wiem, że ty to pewnie zaraz przejmiesz, nie? Ale to było niesamowite, co tu zaszło. To jestem w szoku ciągle. Jeszcze zepsuł mi... <gasps> Zepsuł mi jeszcze mojego robotnika. <laughs> O, żeż ty w mordę jeża kopany.
Nie, nie idę tam już nawet. Jeszcze zaraz pewnie mi zaraz zdzieli jakąś atomówką. No trudno, no zdarza się, nie? Oh wait. Oh wait. Jednostka. Oh wait. Jednostka. Leczysz. Jednostka. Leczysz. Jednostka. Nie ma jednostki. Następna tura. No, przejmie. Mm, na bank. Minus dziewięćdziesiąt dziewięć. No to bo Genua nie ma praktycznie obronności żadnej. <clears throat> Ale spoko, no mam czas ją wyzwalać. Tutaj przy okazji będzie tracił te pancerniki, czy tam niszczycieli będzie tracił, więc spoko loko. Łup, łup, cup. Oj, mój biedny Paryż. Nie wiem, co z tobą począć teraz, Paryżu. Tak, żeś dostał po dupie, że po prostu... Ej, tak masz całkiem niezłą tą produkcję. Kupię ci tutaj, wiesz co? Robotnika ci kupię, to raz. Ale swoją drogą wielki generałek też by się przydał. Gdzieś tu miałem kiedyś. Już nie mam? Tylu miałem wielkich generałów, już nie mam żadnego? O co tu chodzi? Co to, jakieś es em esy jeszcze przychodzą? Sekunda. No. Co tu? Genau... Genua. Genau. Ta, no Genua nie ma dostępu do niczego, bo chwilowo nie ma Genui. To mógłby być e, kluczowy problem. Opera. Co, co ty chcesz? Tu schron se zbuduj. Hono ino. Zakup. Pyk, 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 pyk. Atomowy okręt podwodny. Aha, no, no, ale to sekunda. Przeciwko jednostkom morskim. Ja nie wiem, czemu on ma przeciwko lądowym, skoro on nie może, przynajmniej tak mi się wydaje, strzelać na ląd. Genua wyzwolona. Wyzwól miasto. I dostałem wielkiego generałka. Bardzo się z tego cieszę powodu. Znowu te es em esy.
Ale, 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 ale też nie mogę. Wait. Tak, uleczymy się i popłyniemy tam do ciebie. Ja też ci atomówkę spuszczę. A co? A co nie jak tak? Jest i generałek. Chodź, generałku, tutaj. Szybciutko. Szybciutko. Ty też się leczy. Hilfe. Eine Hilfe. Tu podjedź. Dobra, i oh wait. Ile tych jednostek bez rozkazu? Weź czyść tutaj tego Fallouta. <clears throat> Robotnika. No. Napraw. Konie dla Genui. Cieszysz się? To pyk. Przed czołgi wystawię cię. Wiesz co? Goń się, leszczu. Wiecie co? Zaraz ten odcinek chyba skończymy i zaczniemy nowy. Co tu się w ogóle stało, bo nie patrzałem. Znowu odbijecie Genuę, co? Ja znowu stracę czołg. No oczywiście. <clears throat> Co się, co się dzieje? Co się dzieje? Łup, łup, łup. Nie ma bata. Katmandu, trzymaj się. Jesteś mi potrzebny do elekcji. No co te wyrzutnie sam tak atakują bezczelnie? Patrz, jeszcze mają oflankowanie. Świnie. Co ja tu widzę? Co tu lata? Artyleria rakietowa. No, no. Nieładnie. Bardzo brzydko. Te moje bombowce tu zniknęły w tym Paryżu. Smutno mi z tego powodu. One już miały po dwa ataku. Tyle mogłem nimi zrobić. Dobra. Od tego zaczynamy następny odcinek. Pa, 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 pa.